Gowin i wybory w Platformie. Pan Jarosław Gowin kiedyś przeze mnie był niedocenianym posłem. Dzisiaj jest jeszcze bardziej niedocenianym posłem, bo uważam go za szkodnika. Szkodnika na arenie politycznej. Dlaczego? Otóż kiedyś wydawało mi się, że jest to człowiek nie z mojej bajki, nie moje poglądy. Bardziej prawicowe, bardziej takie chrześcijańsko-katolickie, konserwatywne. Jednak myślałem, że to są poglądy takie dość rozsądne jak na naszą scenę polityczną. Mówię sobie, dobra, nie moje poglądy, ale można człowieka szanować. Nie doceniałem go. Otóż pan Jarosław Gowin, kiedy dostał się do rządu, a dostał się tylko dlatego, że był przedstawicielem tak naprawdę tej opcji w Platformie bardziej prawicowej i premier wiedział, co robi, biorąc go do rządu, chciał tą opcję mieć pod kontrolą. Niestety nie docenił pana Gowina, tak jak ja go nie doceniłem. I co się dzieje? To wszyscy wiemy. Pan Gowin był bardzo kłopotliwym ministrem. Zaczął przedstawiać swoje zdanie, swoje poglądy ideologiczne zaczął narzucać innym. A to nie tak działa. I zaczął mnie wkurzać. Bo co innego, jeśli mówi się za siebie, proponuje się pewne rozwiązania, które dają coś grupie osób myślących podobnie, ale nie odbierają wolności i swobody wyboru innym. Przykładowo sprawy in vitro i te sprawy. Jesteś człowiekiem wierzącym i uważasz, że in vitro powinno być takie, a takie, albo go nie powinno być. Dobra, twoja sprawa. Nikt cię do tego in vitro zmuszać nie będzie, ale nie narzucaj komuś, kto jest czy wierzący, czy niewierzący, obojętnie. Nie narzucaj zakazu korzystania, czy też ograniczania mu dostępu do tej formy procedury medycznej. Proste. Niestety pan Gowin, jak większość ideologów, takich ludzi ideowych, którzy nie są typowymi państwowcami, nie myślą o społeczeństwie, tylko myślą o społeczeństwie przez pryzmat swojej ideologii, pan Gowin zaczął robić właśnie coś odwrotnego. Zaczął uznawać, że walczy o swoje poglądy, do czego ma pełne prawo, ale narzuca je też tym, którzy ich nie wyznają. Zaczął brać pod uwagę tylko i wyłącznie to, że jego sposób myślenia jest najlepszy, a to nie jest prawda.
Więc zaczął sprawiać kłopoty w Platformie. I teraz kolejny element, który wpłynął na to, że straciłem do tego człowieka kompletny szacunek, to nagłe przebudzenie w środku nocy chyba pana Gowina, że jak wszedł do rządu, nagle zrozumiał, że Tusk nie jest taki, że Platforma nie jest taka, że wszystko jest nie taki i on to chce zmienić, że Platforma odeszła od swoich początków. Ja tam nie wiem, od czego ona odeszła, bo w sumie na razie każda partia w Polsce jest dla mnie jałowa. Ale okej. Załóżmy, że coś odeszło, coś się zmieniło od początku, odkąd pan Gowin jest w Platformie. Na pewno nie aż tak dramatycznie zmieniło się w przeciągu ostatniego roku. A nagle zaczyna wytykać błędy, nagle, nagle widzi coś, inną Platformę. No przepraszam, dla mnie to jest gra pod publikę. Zrozumiał, że ma teraz wpływ, że jest medialnym pępkiem świata, bo rzeczywiście co teraz pan Gowin powie, każde media podchwycą. Trochę jak z Kaczyńskim. Nieważne, czy to będzie mądre, czy głupie. Wyleciał z rządu i słusznie. Nie mógł tam być, bo był zbyt długo na świeczniku i to, moim zdaniem, kosztowało Platformę początek spadku w wynikach. To jest też ciekawe, bo wystarczy zwrócić uwagę, że Platforma, wszystkie jakieś tam kryzysy, sprawy bezrobocia i to wszystko, to nie obniżało poparcia dla Platformy. Trochę się tego nie dziwię. To była kwestia, nie chcę Kaczyńskiego, wybieram Platformę. No niestety, w większości przypadków. Albo żadna partia mi nie odpowiada, więc najbardziej taka środkowa to jest Platforma. Więc ludzie tak sobie mówili, jak mam głosować, to zagłosuję na tych, bo i tak nie mam nic lepszego do wyboru. A jak nie chcę na przykład Kaczyńskiego, no to wybieram Platformę. Tak to działało. I każdy kryzys mówili, że premier jest teflonowy, nic się do niego nie przylepia, nic się do niego nie... Otóż pan Gowin zrobił coś, czego pan Kaczyński nigdy by mu się nie udało zrobić z Platformą. Sprawił, że ludzie patrząc na politykę i wcześniej mieli do wyboru Kaczyński, Tusk, Kaczyński, Tusk. Nie. Nagle się zrobiło tak, Kaczyński tam jest, ale w Platformie jest Gowin, Tusk, Gowin, Tusk. I zaczęli się zniechęcać, zaczęli zwracać uwagę konkretnie w środek Platformy, w problemy w tej partii, przez co zaczęło spadać im poparcie. Tak naprawdę wystarczy zwrócić uwagę na sondaże. Sondaże zaczęły się autentycznie psuć dopiero od momentu, kiedy pan Gowin został ministrem. I przecież nie przez to, że był aż tak beznadziejnym ministrem, tylko przez to, że zaczął robić swoją politykę wewnątrz partii i zwracać uwagę mediów, które szybko chwyciły temat, na Platformę. I zamiast pomóc Platformie, zaszkodził Platformie, którą teoretycznie mówi, że chce w niej zostać, tylko chce ją zmienić na lepsze.
No, więc dobrze, że stracił swoje stanowisko z punktu widzenia Platformy, bardzo rozsądnie. Dochodzi do wyborów. Pan Gowin startuje w tych wyborach tylko i wyłącznie po to, bo on z góry wiedział, zresztą to nic nowego, każdy czyta wiadomości, wiedział, że on przegra. Ale wiedział też, że przez kilka tygodni będzie mógł prowadzić kampanię polityczną. Wprost zasłaniać się kampanią, krytykując premiera, krytykując rząd, krytykując wszystko. Bardzo wygodne położenie. Dodatkowo jeszcze uwiarygadniał się przez pozostawanie, że on nie chce odejść od Platformy. Nie chce, bo widocznie, tak jak mówiłem, nie doceniłem pana Gowina. Pan Gowin chyba nie jest aż tak głupi. Wie, że jakby odszedł z Platformy, przeszedł do jakiejkolwiek innej partii, straciłby ten głos. Już by nie było w Platformie Gowin Tusk, Gowin Tusk problemy. Byłoby Tusk i na przykład w PiSie Gowin, albo w jakiejś swojej partii, którą by założył z kilkoma posłami. Nie byłby tym świecznikiem. Mógłby być nawet nim. Bo teoretycznie zabierając odpowiednią ilość posłów z Platformy, mógłby się stać osobą, o którą premier musiałby zabiegać, żeby się zgodziła na jego projekt. Tylko że pan Gowin nie chce być partią, która będzie w Sejmie przez półtora roku jeszcze, przez dwa. Bo wiedziałby, że gdyby teraz stał się partią, założył partię, która byłaby na świeczniku, bo Tusk musiałby go potrzebować, gdyby odszedł z 20 posłami, może nawet 15, nie pamiętam jaka jest tam arytmetyka, ile przekłada szale koalicji w wyborach w Sejmie, w każdym głosowaniu, ile by przełożyło głosów, ale myślę, że gdzieś 15 czy 10 nawet by już było tym elementem, gdzie ktoś musiałby zabiegać o Gowina. Więc przez półtora roku by o niego zabiegali. On mógłby swoje projekty przedstawiać i tak dalej. Tylko że ludzie, i to jest świetny zabieg socjotechniczny, ludzie zaczęliby go kojarzyć z tym człowiekiem, który jest już w Sejmie, jego ewentualną partię zaczęliby kojarzyć. Ta partia już jest w Sejmie, powstała i ta partia brała udział, podczas wyborów by tak myśleli, że brała udział w tym rządzeniu, bo jednak Tusk się zwracał, czasem się zgodzili, czasem się nie zgodzili. Pan Gowin straciłby kapitał polityczny i poszedłby tą samą drogą, którą poszedł Ziobro, Polska jest najważniejsza, po prostu stałby się marginesem i zniknąłby podczas następnych wyborów. Więc pan Gowin sprytnie pomyślał, nie, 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 nie odejdę i nie założę teraz swojej partii, mimo że byłbym języczkiem uwagi. Nie odejdę do innej partii, bo przestałbym być języczkiem uwagi. Zostanę tam, gdzie jestem problemem. Więc zostaję w Platformie.
Wyrachowana gra polityczna i w sumie do polityki można się zgodzić. Może być tak. W polityce można grać, jeżeli ma się powody. Tylko element tego, że on tam zostaje, sprawia, że jest nieuczciwy. Bo jeśli on jest tak bardzo, tak bardzo ideowym człowiekiem, to według idei, jeśli mu się coś nie podoba, to się odchodzi. Według idei, jeśli próbuje coś zmienić w jakimś miejscu, nie wychodzi i coś mu nie odpowiada, a na przykład jego zmiany nie będą zachodziły w platformie, to się wychodzi z danego towarzystwa. Nie przebywasz w towarzystwie, które ci nie odpowiada. Widać, idea czasem może być odłożona, jeśli jest interes, a jest interes, żeby zostać w platformie. Więc Gowin zostaje w platformie i będzie tam do przyszłych wyborów. Dopiero przed wyborami być może utworzy partię, być może wyciągnie kilku posłów, być może zbuduje jakieś małe struktury, które ujawnią się dopiero przed wyborami. I wtedy dopiero wyjdzie z platformy. I wtedy ludzie niby, i na to liczy, zobaczą, on odszedł z platformy, założył inną partię, będzie myślał inaczej. I kilku osób może na niego zagłosować. Czy się dostanie do Sejmu? Nie wiem. Podejrzewam, że raczej nie. Bo pan Gowin, jak i wielu przed nim, przecenia element prawicowy na polskiej scenie politycznej. Element prawicowy jest zagospodarowany przez PiS. I wszelkie inne, mniej radykalne opcje prawicowe są zbyt małe, żeby stworzyć jakąś partię typu pan Gowin odchodzi i go popierają i ma 5-10% poparcia. Jest za mało takich osób. A te osoby, które nawet mogłyby zagłosować na pana Gowina, i tak zagłosują na Platformę. Jeżeli nie chcą głosować na PiS. Zagłosują na Platformę tylko i wyłącznie dlatego, że widocznie wolą postawić swój głos tam, gdzie wiedzą, że powiedzmy będzie miał znaczenie, bo 5% partia w Sejmie nawet to jest tylko zabawka. Element gry politycznej, ale zabawka. I dlatego podejrzewam, że jednak pan Gowin poniesie porażkę. Ale zobaczymy. Pan Palikot wykorzystał ten myk. Odszedł z polityki przez rok prawie, że do wyborów. Teoretycznie już nie był w partii. I kiedy trzeba było, ludzie zagłosowali, myśląc sobie, może coś zmieni. Zawiedli się, bo Palikot przeholował z pewnymi rzeczami. Dzisiaj w następnych wyborach podejrzewam, że wynik Palikota będzie bardzo niski albo w ogóle zniknie z parlamentu. Ale myślę, że Gowin chce zrobić to samo i w ten sam sposób się dostać do parlamentu, bo to jest dobry sposób, żeby się dostać. Odejść z partii w odpowiednim momencie, żeby się z nią nie kojarzyć, a zarazem nie być elementem bieżącej polityki. Czyli nie może teraz utworzyć partii i nie być teraz elementem bieżącej polityki. Dlatego straciłem do niego zaufanie i szacunek. Przez sposób narzucania swoich poglądów, przez zachowanie jego i ten plan makiaweliczny praktycznie bycia w Platformie i udawania, że jest tą partią, podczas gdy wyjdzie z tej partii, on wyjdzie przed wyborami. Ale do tego czasu będzie w niej, będzie się starał w niej trzymać, chyba że go ktoś wyrzuci. Problem w tym, że po to były te wybory. Mając 20% poparcia, ciężko będzie go usunąć. Ciężko będzie pozbawić w cudzysłowie szefowi partii tego wyznacznika głosu jakiejś jej części. Czy Tusk to zrobi? Myślę, że będzie szukał sposobu. Myślę, że trochę odczeka i chwyci pewien moment, bo prawdopodobnie przewidzi pomysł. Już przewidział pomysł Gowina. Zobaczymy, jak to się potoczy. Tak czy inaczej. Nie lubię polityków, którzy przez pryzmat swojej ideologii nie walczą tylko o nią dla ludzi, którzy tak myślą, tylko narzucają ją jeszcze innym lub chcą ograniczyć innym opcję wyboru. Taki polityk dla mnie jest skreślony. Nie lubię polityków, którzy twierdzą, że są ideowi, a zarazem, kiedy trzeba, te ideały odkładają na bok tylko dlatego, że ich interes polityczny tego wymaga. A to robi Gowin, będąc w Platformie. Jest cyniczny. Wykorzystuje sytuację. Tak bym skomentował wydarzenia z panem Gowinem w ostatnich tygodniach i miesiącach. Nauczka, jak należy patrzeć na polityka.